Według Łukaszenki kraje zachodnie natychmiast skorzystałyby z zawirowań, gdyby tylko w Rosji i na Białorusi doszło do poważniejszych wystąpień przeciwko władzy.
Popatrzcie na obecnych polityków Europy i naszych sąsiadów.
Посмотрите на нынешних политиков Европы и наших соседей.
Ojciec i dziadek służyli w faszystowskich wojskach.
Папа и дедушка служили в фашистских войсках.
Dziś z Rosją walczy całe NATO i Ameryka przede wszystkim. Europa już dawno zakończyłaby tę wojnę, gdyby Amerykanie poprzez Polaków nie popychali i nie podburzali do tej wojny. Dlatego chrońcie to, co macie. I nie liczcie na to, że ktoś wam coś przyniesie i da. U nas jest gdzie zapracować na to.
Pewnie właśnie dlatego jednym z najdziwniejszych zwrotów akcji ostatnich tygodni dotyczących Białorusi i Rosji było zaangażowanie Aleksandra Łukaszenki w przyjęcie do siebie Prigożyna i części najemników z grupy Wagnera.
Łukaszenka pytany o to powiedział, że taką infrastrukturę jest gotowy przekazać Wagnerowcom.
Ale równie zastanawiające jest to, że Rosjanie wycofali z terytorium tego państwa niemal całą swoją armię. Co zatem mogą kombinować Putin i Łukaszenka razem wzięci?
Łukaszenka z Putinem potrafią prowadzić bardzo dziwne akcje.
Polacy przygotowują się do najazdu na Białoruś, do zniszczenia naszego kraju.
Czy może to mieć jakiś związek z naszym krajem? I czy faktycznie, jak próbują nas trochę straszyć nasi włodarze, istnieją jakieś przesłanki świadczące o tym, że Łukaszenka szykuje coś niepokojącego? Nim na dobre rozpoczniemy dzisiejszy materiał, chciałem wam gorąco podziękować za wszystkie łapki w górę, suby i za to, że jesteście. Właśnie tak motywujecie nas do dalszej, intensywnej pracy. Oczywiście w ramach wsparcia kanału zapraszam was również do naszego sklepu, gdzie możecie dla siebie albo swoich najbliższych znaleźć coś ciekawego. Z góry dziękujemy, a ja, nie przedłużając, ruszam z dzisiejszym materiałem. By dokonać możliwie wnikliwej analizy tego, co dzieje się obecnie na Białorusi, należy chociażby jednym zdaniem przypomnieć, że Putin, Łukaszenka i Prigożyn w ostatnich tygodniach rzekomo zgodzili się, że ten ostatni i trzon jego wagnerowskiej grupy najemniczej opuszczą Rosję, aby oficjalnie uniknąć kary za bunt i otrzymają tym samym schronienie na Białorusi, w zamian za zatrzymanie jednodniowego puczu. Białoruski reżim według doniesień medialnych utworzył w opuszczonej bazie wojskowej obóz mogący zmieścić nawet pięć tysięcy bojowników.
Szukamy odpowiedzi. Gdzie jest Wagner? Gdzie jest szef Jewgenij Prigożyn? Wygląda na to, że nikt tego nie wie. Ale czy jest możliwe, że rosyjscy najemnicy trafili tutaj? Do opuszczonej bazy wewnątrz Białorusi? Nie widzimy żadnego powodu do obaw. Major generał podaje, prywatne kampanie militarne istnieją w wielu krajach.
Okej, oni może nie mają powodów do obaw, chociaż na jego miejscu wcale nie byłbym aż takim optymistą, bo gdyby faktycznie potwierdziła się ta liczba, to zaniepokojenie dla przedstawicieli sił natowskich, jak i nas Polaków, wydaje się być jak najbardziej zrozumiałe. Szczególnie, że wciąż niejasna wydaje się sprawa, co dokładnie na Białorusi miałyby robić niesławne oddziały najemnicze. Faktem jest, że biorąc pod uwagę, jak oni są zaprawieni w boju, nawet niewielka ich ilość stanowi jakieś zagrożenie.
Łukaszenka pytany o to powiedział, że taką infrastrukturę jest gotowy przekazać Wagnerowcom. To będą bardzo poważnym wyzwaniem dla polityki bezpieczeństwa państw NATO, które z Białorusią graniczą, nawet bardziej właśnie dla państw NATO, czyli Polski i Litwy, a nie Ukrainy.
Chociażby w przypadku potencjalnych akcji destabilizacyjnych na naszej granicy. Równie istotne wydaje się być to, że Łukaszenka, wciąż podtrzymując swoją antyzachodnią retorykę, próbuje straszyć swoje społeczeństwo rzekomą agresywną polityką Polski i przygotowuje się na odparcie ewentualnego ataku, wzmacniając granice z naszym krajem poprzez budowanie żelbetowych umocnień mających na przykład utrudnić przemieszczanie się wojsk pancernych. Najlepszym dowodem na to jest jego orędzie wygłoszone do narodu zaledwie trzy miesiące temu, podczas którego jednoznacznie podkreślił, iż Polska szykuje się do wojny z Białorusią, a on zrobi wszystko, aby uchronić kraj i obywateli.
Biorąc pod uwagę okoliczności, obecną sytuację militarną i polityczną wokół naszego kraju, wyraźnie zintensyfikowałem rozmowy z prezydentem Putinem na temat powrotu broni jądrowej na Białoruś. Chcę zabezpieczyć państwo białoruskie i zapewnić pokój narodowi białoruskiemu. Mój naród zasłużył na to przez całą swoją historię i istnienie. Nie chcemy już żyć pod batem i nie będziemy niewolnikami.
Niezdolność Łukaszenki do powstrzymywania się od chęci przechwalania swoimi wpływami nie jest niczym nowym. Dąży on do uznania i pokazania swojemu społeczeństwu i przy okazji całemu światu znaczenia jego osoby, czasami nawet za cenę niezadowolenia Kremla. Ale ku uciesze tych, którzy mają siać propagandę oraz tym, którym owa propaganda mózgi już kompletnie wyprała.
Jeśli chodzi o Łukaszenkę, to naprawdę wiele się zmieniło. Moja opinia o nim rośnie o tak.
Система отношений по восходящей. Я так.
Aleksandr Grigoriewicz zasłużył na pomnik w najwspanialszym mieście, Moskwie, albo w jakimkolwiek innym rosyjskim mieście. I mówię to całkowicie poważnie.
Muszę tu także wspomnieć o tym, iż w moim przekonaniu, podkreślam moim, z pewnością trudno mi uwierzyć w to, że Łukaszenka ma w Rosji na tyle wystarczającą siłę przebicia, aby mógł sam narzucić tak Putinowi, jak i Prigożynowi swoją wizję rozwiązania rzekomego problemu z buntem Wagnerowców.
Я также понял, принято жестокое решение, оно и прозвучало под текстом выступления Putin.
Zrozumiałem też, że podjęto okrutną decyzję o wyeliminowaniu Prigożyna. Tak brzmiało między wierszami przemówienia Putina.
Мочить. Я предложил Путину не торопиться.
Zasugerowałem Putinowi, żeby się nie spieszył.
Bardziej jestem skłonny uwierzyć w to, że cała ta sytuacja z Putinem i Prigożynem miała za zadanie namieszać wszystkim w głowach i przy okazji w szykach sił natowskich. A białoruski przywódca, chcąc nie chcąc, został wmieszany w te co najmniej dziwne ruchy na kremlowskiej szachownicy.
Przerzucenie grupy Wagnera na Białoruś to naprawdę nie byłaby jakaś wielka, trudna operacja. Gdyby chciał tego osobiście Putin i Prigożyn, to by można było zrobić od razu. E, namówienie do tego, e, namówienie do tego Aleksandra Łukaszenki też jakoś można by było przeprowadzić. No możliwe, że były jakieś e, negatywne relacje między Łukaszenką a e, Putinem, ale robienie aż takiej szopki na cały świat wydaje się, no, nie było, nie było powodu. No, jestem najbardziej ciekawy, jak na to Baćko tak ogólnie Łukaszenka, jak on na to patrzy w perspektywie. Czy on tego chciał, czy do niego te, czy go do tego zmuszono, czy dał się wkręcić w to wszystko. Tutaj są różne teorie.
Największą zagadką jest jednak wciąż, co dokładnie teoretycznie najwierniejsi najemnicy Prigożyna mają robić na Białorusi. Dyskusji na ten temat jest co niemiara, a koncepcji równie dużo, z których teoretycznie każdy wariant wydaje się być dość nieprawdopodobny, ale wciąż możliwy. Jednym z nich jest sugestia, że grupa Wagnera zostanie za pieniądze, bo nie wierzę w to, że za darmo, prywatnym ramieniem zbrojnym mającym stanowić pewnego rodzaju zabezpieczenie, na przykład przed pułkiem Kalinowskiego składającym się z Białorusinów szkolących się na Ukrainie i stanowiących w teorii realne zagrożenie w przypadku próby dokonania przewrotu i pozbawienia władzy Łukaszenki. Choć jak wiadomo, Baćce nie brakuje również wiernych mu oddziałów wewnętrznych, w tym milicji białoruskiego OMON-u lub SOBR-u określanego szwadronami śmierci Łukaszenki, czyli sił, które są nastawione na to, by ostatecznie zdusić wszelkie przejawy nieposłuszeństwa i prób obalenia rządzącego tam reżimu. Tym samym zadbać o to, by Łukaszenka nadal utrzymał się u władzy, kreując się przy tym na surowego, ale sprawiedliwego ojca narodu, kochającego swój kraj i społeczeństwo.
И не дай бог бы другой был президент, но не потому что нет решительных людей, а это уже было не его.
Nie daj Boże, byłby inny prezydent. Nie dlatego, że nie ma decyzyjnych ludzi, ale to już byłoby nie jego.
Niech mi wybaczą te osoby, które chciałyby być prezydentem zamiast mnie.
Пусть меня простят те, кто хотел бы быть президентом вместо меня.
Nie obrażajcie się na mnie.
Не обижайтесь на меня.
Ale to tak czy inaczej nie jest twoje.
Но все равно это не твое. А я защищал свое и вас защищал, как своих детей.
A ja broniłem swojego i was broniłem jak swoje dzieci.
Я всегда думал, батька, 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 вы же мои дети.
Zawsze myślałem baćka, baćka, baćka. Ale wy przecież jesteście moimi dziećmi.
Я вас не мог бросить.
Choć nikogo chyba nie muszę przekonywać, że w rzeczywistości najbardziej boi się tego, że on, jego rodzina i najbliżsi współpracownicy zostaną pozbawieni zagrabionych majątków i przywilejów.
Nie mogłem was porzucić.
Sam Łukaszenka przedstawił ponoć nawet pomysł, aby Wagnerowcy służyli jako instruktorzy armii białoruskiej. Biorąc pod uwagę ich bogate doświadczenie bojowe i poniekąd pokrywa się to z ustaleniami polskich służb. Ale stosunkowo niewielka białoruska armia z pewnością nie potrzebuje w tym charakterze tysięcy instruktorów, więc sprawa wydaje się być tym bardziej mocno zastanawiająca. Kolejna plotka na Białorusi głosi, że Mińsk mógłby zatrudnić najemników Prigożyna do pracy w firmach prowadzonych przez współpracowników Łukaszenki, a znajdujących się w niektórych przypadkach w krajach afrykańskich, w których Wagner jest już obecny. Chociaż i tu pojawia się problem, polegający na tym, że najemnicy są przyzwyczajeni do dość wysokich zarobków, a Mińska raczej nie stać na zatrudnienie tak dużej ich liczby. Tym bardziej, że sam Łukaszenka zasugerował, że to grupa Wagnera odpłaci mu się za udzielenie schronienia, a nie odwrotnie. Jak więc sami możecie zauważyć, chłop od kartofli dość mocno miota się w tym, co mówi. A to może sugerować, że albo łże, co u niego raczej jest normalnym zachowaniem, albo faktycznie wskazując wciąż na Polskę i NATO jako swoich najpoważniejszych wrogów, obawia się, że dni jego dyktatury mogą być policzone. W związku z tym Białorusini rozpoczęli budowę różnych fortyfikacji, w tym systemu okopów i żelbetowych zapór w obwodzie brzeskim, niecałe trzydzieści kilometrów od granicy z Polską. Tego typu decyzje białoruskiego włodarza mające stanowić potencjalne działania zmierzające do odparcia, a nie przeprowadzania ataku, można więc odebrać jako taktyczny manewr mający jeszcze bardziej utwierdzić tamtejsze społeczeństwo w przekonaniu, że od strony Polski i Zachodu nadchodzi poważne zagrożenie, a on jako wielbiący pokój sługa i zarazem ojciec narodu jedynie zapobiega ewentualnej eskalacji, broniąc się przy tym przed ewentualnym najazdem wrogich sił. Skąd my znamy taką metodykę działań? Ano pozornie od dobrego kolegi Łukaszenki, czyli Władimira Putina, który przecież również broni Rosjan przed zachodnią agresją i zgnilizną wszelkich wartości.
To znaczy, musimy być silniejsi niż zagrożenie, które po raz kolejny rzuca cień na nasza ziemię.
Это означает только одно: мы должны быть сильнее той угрозы, которая снова нависает тенью над нашей землей.
To zagrożenie znów nadchodzi z zachodu. Jak widać, historia lubi się powtarzać.
Опять Запада. Как видите, история повторяется.
Z naszej strony granica polsko-białoruska to obecnie jeden wielki pas umocnień i innych zabezpieczeń, które w głównym stopniu mają na celu stworzyć ochronę dla Polski przed nieproszonymi gośćmi od strony Łukaszenki i Putina. Na granicy z Białorusią stoi mur naszpikowany czujnikami, a i tak niemal codziennie kilkudziesięciu nielegalnych imigrantów próbuje sforsować bariery oddzielające ich od naszej ziemi.
Lecz paradoksalnie i tak odnoszę nieodparte wrażenie, że to Baćka i jego reżimowe przydupasy są w dużo gorszej sytuacji, bo aż dwa z sześciu największych miast na terenie Białorusi znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie z naszym krajem, czyli Grodno i Brześć. Wydaje się zatem, że Aleksandr Łukaszenka, szczególnie po wybryku Prigożyna, zdał sobie sprawę z tego, że przy liczbie wrogów, jakich narobił sobie przez lata, to gdyby wagnerowski bunt okazał się realnym, a on nie mógłby liczyć na pomoc Moskwy, stałby się najprawdopodobniej bezsilny.
Zadzwonił Putin i szczegółowo poinformował mnie o sytuacji,
Позвонил и подробнейшим образом проинформировал меня о ситуации, которая происходит в России.
jaka miała miejsce w Rosji.
И понял, что
I zdałem sobie sprawę, że sytuacja jest skomplikowana.
ситуация сложная. Самое опасное, как я понял, это не в том, что какая она была ситуация, а как она могла развиваться и ее последствия.
Najbardziej niebezpieczną rzeczą, jak rozumiem, nie była sama sytuacja, ale to, jak może się ona rozwinąć i jakie będą jej konsekwencje.
Это было самое опасное.
I nawet kilkudziesięciotysięczne wierne mu pozornie oddziały mogłyby się okazać niewystarczające. Można więc domniemywać, że faktycznie, jak uważają analitycy Amerykańskiego Instytutu Badań nad Wojną, realnym celem przybycia na Białoruś Wagnerowców były obawy Łukaszenki i może i samego Putina o to, że za moment Kreml straci swój kolejny przyczółek i dlatego rozpoczęto intensywniejszą odbudowę zdolności bojowych tamtejszej armii oraz zwiększenie terroru społecznego. A może to również swoista próba pewnego rodzaju uniezależnienia się Łukaszenki od Putina, bo dość mocno zastanawiające jest niemal całkowite usunięcie regularnych wojsk Federacji Rosyjskiej z terytorium Białorusi, o czym informował w ostatnich dniach na konferencji prasowej rzecznik Ukraińskiej Straży Granicznej Andriej Demeczenko. Dodał również, że pomimo iż jeszcze nie tak dawno liczebność rosyjskiego personelu wojskowego wynosiła około dziewięciu tysięcy, to obecnie prawie wszyscy rosyjscy żołnierze zostali wycofani. Służba graniczna nie zauważyła też formowania się na Białorusi prywatnych grup najemniczych. Poza niewielką liczbą, jaka trafiła po jednodniowym puczu, pomimo wcześniejszych zapowiedzi Łukaszenki, że jest on gotowy przyjąć Wagnerowców na swoje terytorium. Fakt, że rosyjskich najemników na Białorusi jest niewielu, potwierdził też sekretarz generalny NATO w rozmowie z Politico. Powiedział, że pozostają oni bardziej aktywni w Afryce. Przy tym wszystkim pamiętajmy jednak, że niestety reżim z Mińska otrzymuje od Rosji także wyrzutnie rakietowe oraz wszelki możliwy sprzęt do obrony kraju. Większość z tego wyposażenia militarnego trafia do baz nieopodal Brześcia oraz Grodna, czyli w pobliżu polskiej granicy. Tak stało się na przykład z wyrzutniami S czterysta.
Podsumowując dzisiejszy materiał, trudno więc dociec, co się zrodziło w głowach Putina i Łukaszenki. Tym samym należy pamiętać, że ludzi przypartych do muru należy się obawiać. Lecz wszystko wskazuje na to, że obecnie, szczególnie przy zwiększeniu liczby członków NATO, tymi, którzy bardziej powinni się obawiać, są przywódcy reżimów jak Łukaszenka lub Putin. Bo odnoszę wrażenie, że to oni mają znacznie więcej wrogów niż my.
Nie nakręcam tej atmosfery strachu i zastraszenia nas. Oczywiście propaganda Łukaszenki nas straszy tym, co się może wydarzyć na wschodniej granicy, ale wydaje się, że myśmy się do tego przyzwyczaili i odporniliśmy się. Ja się, wie pan, dziwię, że nasi, że nasi politycy tak histerycznie reagują na groźby Łukaszenki. Mało tego, to nawet je powtarzają w stosunku do Polaków. Zamiast studzić nastroje i emocje, uspokajać nas, budować w nas wiarę i odporność na tego typu rzeczy, to nasi politycy nas też straszą.
Zgadza się.
Wie pan, to jest psychologia i socjologia. Warto by było, że i to w elementarzu żołnierskim jest opisane, jak w takiej sytuacji się należy zachowywać. Politycy nie dojrzeli do tego. I proszę, wie pan, mi to bardzo boli, że tak się Polaków traktuje, że Polaków straszy. Łukaszenka nas straszy, Putin straszy i nasi politycy nas straszą. Tak ja nie mogę pojąć. Tylko widzi pan, politycy zawsze zawodzą, a armia i naród nigdy nas nie zawiedli.
I tego się trzymajmy, spokojnie śpiąc. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie, a ja kłaniam się nisko i cześć.
Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Czegoś się martwisz, co ty proste to jak drut. Bednarski na kłopoty ma zawsze środek złoty. Weźmie się do roboty, zrobi cud.